Zaraz będzie pokaz, jak w Shreku pracuje wentylator. Na jedynce nie, nie pracuje. O, ocknął się. No i tak jest słabo, bo nie ma takiego... O, na jedynce nie daje rady. Na dwójce nie. A na trójce jak się ocknie, to chodzi. Jest taki fajny dźwięk zacierania się, ale to musi popracować sobie tak z dwie minutki. Dlatego postanowiłem go trochę. Kamera łapie ostrość na niczym w tym momencie. No, bardzo ładny dźwięk. No niestety na jedynce nie chodzi, dlatego wymieniamy. Żeby wymienić wentylator, to jest bardzo prosta sprawa w przypadku tego rozwiązania bez klimatyzacji, bo trzeba zdjąć takie uszczeleczki, które są tu i tu, te rynienki. Tu jest taka jedna wielka rynka, na tą wystarczy tylko odkręcić, żeby się dało odchylić. Ja tu mam nową uszczelkę, to mi było szkoda to zdejmować, bo już się ładnie ukształtowała. Wyjmujemy mechanizm wycieraczek. Przykręcony jest na cztery śruby. O, ja już te gumy sobie pokupowałem nowe, bo te są zniszczone, te dwie są ok, więc zostawiłem. Tu mamy wentylator zamontowany na trzy śruby. Tu gdzieś jest tam jego pod tą osłonką jeszcze jest wtyczka, tą osłonę trzeba jeszcze odkręcić, właśnie ona się trzyma na tych śrubach. No i prosta sprawa. I zakładamy nowy wentyl, stary wyrzucamy na śmietnik. Ja już go kiedyś tu wyjmowałem, żeby go nasmarować. W jednym aucie mi to pomogło na pół roku, a w tym mi pomogło na miesiąc jeżdżenia. Bo już jest po prostu wytłucz-, wy-, wyrobione są, potwornie wyrobione są tulejki, także trzeba wymienić. Ostatni rzut oka na silnik i moją piękną nową matę wygłuszającą. Pod spodem jest jeszcze jedna mata, ta, ta jest kupiona w Febiego, bo jest ładnie docięta na wymiar, nie musiałem się knocić. Pod spodem jest jeszcze dziewięć milimetrów takiej maty profesjonalnej wygłuszeniowej, a jeszcze pod spodem jest yy, mata butylowa przyklejona na całej powierzchni maski. Wyciszenie jest naprawdę potworne w porównaniu do oryginału. No i tutaj na moim prawie wysprzątanym falbaneczku wyrwany stary wentylator. Tu widać, o czym mówię, jaki jest luz na tulejce. Potworny. Nie będę go teraz tu symulował, bo jedną ręką jest niełatwo, ale piszczy przede wszystkim ta tutaj, do której jest ciężko się dostać. Ja kiedyś tam próbowałem to zdejmować.
Próbowałem to zdejmować, natomiast jak tu jest troszeczkę korozji, to można grzać, cudować, ale tak się wentyla nie, nie da ściągnąć. Nie jest to znowu aż taki wielki koszt strasznie, żeby się knocić. To jest fabryczny jeszcze wentylator, gdzieś tam miał datę produkcji. Tak to to wygląda. No, porusza się z ogromnym oporem i dźwiękiem też specyficznym. Ktoś mi tu es em esy wysyła, dupę zawraca. Ale zakupiłem teraz nowy wielce szacownej firmy holenderskiej N R F. N R F, nie R F N, ani N R D, ani nic z tych rzeczy. Oczywiście jest to na pewno robione w Chinach, natomiast kiedyś miałem już tej firmy, ona jest, ona jest y, niezbyt może najwyższych lotów, ale to co kupowałem, to działało zawsze, także chłodnicę kupowałem tej firmie, także tutaj też stwierdziłem, że kosztuje dwieście złotych z haczykiem taki wentyl. Ma już oczywiście nową wiązkę. Miałem zostawić starą, bo łatwiej jest odpiąć tutaj dwa konektory, niż tą wiązkę tam wyrywać. Tam jest przelotka, na podszybiu jest wetknięta ta wtyczka w gniazdo, jest słaby dostęp, trzeba podważyć jeden z tych pazurków śrubokrętem małym i można ją nabujanego wyciągnąć. Miałem wszystko w oryginale, ale teraz będę miał w nieoryginale, ale uszczelka nowa, wtyczka nowa, przewód może też mniej upalany, to stwierdziłem, że daję nowe pierdziu, ryzyk fizyk. Jak nie będzie działało, to w całości oddam, nie będę się... Czy nie zakładam, że nie będzie działało, musi działać. Co ciekawe, jest tutaj, było to wyważane, jest ciężareczek założony, więc jest szansa, że jest to taki no nie najbardziej pośredniej klasy produkt, nie będzie hałasował ani nic. Budowa to jest w zasadzie identyczna. Tutaj się dłuższy czas przyglądałem temu, to one, te wentylatory są identyczne. Tak samo są te blachy pozaginane, pięknej miedziuchy jest wirnik zrobiony, nie ma żadnego aluminium albo jakiejś tam lipy, nie wiem czy teraz ktoś robi z aluminium już takie rzeczy, ale nawet tutaj te ząbki są powtórzone i tu, one niczemu nie służą, jeśli chodzi o kwestie montażowe, ale są. Niestety wadą tych baleronów bez klimatyzacji jest to, że nie ma kompletnie żadnego filtra. No i wszystko, co z ulicy zbieramy, z otoczenia, no to leci po pierwsze do kabiny, ale przelatuje tutaj przez cały wentylator, zanieczyszcza ten wentylator, także tylko kwestią czasu jest, kiedy ten nowy też klęknie. Mam nadzieję, że już nie za mojej kadencji. No i co, biorę się do montażu.
Mając tu wszystko porozbierane na wierzchu, mając jeszcze troszeczkę maty, no to nie byłbym sobą, gdyby tutaj trochę nie powyklejać. No i myślę, żeby wykleić to. To jest obudowa tego całego systemu grzewczego, to. A ile się tam da, to sobie powyklejam. Tu jest bardzo ważna ta tutaj, tu jest taka gruć, nazwijmy to, plastikowa zdejmowana i to jest bardzo ważne, żeby to było szczelne, bo jak tutaj będziemy mieli nieszczelność gdzieś na tej przestrzeni, u mnie była, bo ktoś to rozwalił, któryś z moich znamienitych poprzedników, pożal się Boże, no to leci nam po prostu do kabiny ciepłe powietrze, bo wentylator tutaj, ta cała przestrzeń jest nagrzewana przez komorę silnika. No i wtedy jest naprawdę nieciekawie, kiedy w lato nawet na dworzu jest zimno, auto jest wygrzane mocno, bo stało na słońcu, a i tak z nawiewu tam leci gorące powietrze i się okazuje, że na dworzu zimniej jak w samochodzie. No to to może być jedna z przyczyn. Także tu jeszcze tam poodkurzam, gdzieś jakieś mam w zakamarkach piochy, to jest takie w miarę umyte i zaraz kleję. No i tak to pokrótce wygląda. Nie jest jakoś super szczelnie, ale już różnica w rezonowaniu jest ogromna. Tą obudowę też wystepowałem. Miałem już nie przyklejać tej tłumiącej pianki, ale że mam, to se przykleiłem. A resztki tu se przykleiłem. I kolejne parę kilo samochód cięższy, ale może coś to da, zobaczymy, ciekawe. No i teraz zobaczmy, jak działa wiatraczek po naprawie. Bieg pierwszy. Mm, co za przyjemna bryza. Na jedynce lepiej dmucha niż na dwójce dmuchał wcześniej. Dużo wiatru już jest. No, no i lecą te śmieci niestety. Nie wiem, jak to zrobić, żeby to ładnie chodziło. Można telefonem przecież. Bajka jest. Palimy.